Dobry wieczór Państwu, witam serdecznie, mam nadzieję, że ktoś jest. Jestem świeżo po audycji radiowej, gdzie mówiłem o szczepionkach i o pewnych kwestiach związanych ze szczepionkami. Chodzi o pewne eksperymenty, czy też rozpoznanie bojem, które się dzieją, jak to będzie wyglądać dobrowolna, przymusowa szczepionka. A i to, kto chce, może posłuchać tej audycji, bo jest w archiwum radia, nie chcę tego powtarzać. A włączyłem się dosłownie na chwilkę, bo dzieją się różne rzeczy. Chodzi oczywiście o policję. Po wysłuchaniu dzisiaj tego pana, który się nazywa Ciarka, twierdzę, że on nie ma prawa w ogóle wypowiadać się w imieniu policji, mówić o apolityczności policji, ponieważ tak się składa, że kilka dni temu w Radiu Maryja podobno zajmował określone stanowisko polityczne i opowiadał się po określonej stronie, w związku z czym nie jest policjantem apolitycznym. Ja nie krytykuję jego poglądów politycznych, bo mnie to nie interesuje, ale poglądy polityczne powinien, jako kładzie mundur, postawić i zostawić w domu i nie powinny one być, jako policjant nie powinien się wypowiadać w żadnym na temat polityki po prostu. A w Radiu Maryja wypowiadał się ewidentnie oceniając tak zwaną opozycję. Na jego sprawę, jak on ją ocenia, może sobie oceniać to raz. Po drugie, proszę Państwa, ten pan powinien wiedzieć, że nie zna prawa. Chyba nie zna prawa, bo nie wie, jakie są prawa. Jak się dowiadujemy, że policjantów chyba nie obowiązuje ani kodeks karny w tej chwili, ani konstytucja, ani ich własne instrukcje. Chciałem również powiedzieć, że nie mówię to do wszystkich policjantów, tylko do niektórych tylko policjantów, ale również mówię to do protestujących, z którymi jestem po drugiej stronie i oni jak zobaczą, kim jestem i co napisałem i tak dalej, to pewnie mnie od razu skreślą, ale jeżeli tutaj są protestujący, to chciałem was uprzedzić, uważajcie, bo jesteście, wszyscy się śmiejemy z tych licznych oskarżeń o naruszenie cielesnej, o naruszenie, czego to było? O naruszenie czegoś tam policjanta, no, znaczy naruszenie cielesne policjanta, proszę Państwa. Czy jak to tam się nazywa. Trudno sobie wyobrazić, żeby dziewczyna, która ma 1,60 m w kapeluszu i na wysokich obcasach, drobna, naruszyła, pobiła policjanta, czy czarzasty mający 60 lat i ciężko chore serce. Rzeczywiście on chyba ma rozrusznik, ale to już jego sprawa.
słynnym naparciem Czarzastego pobił aż 3 policjantów, rozwalił kilka radiowozów, czy kolejna dziennikarka naruszyła godność cielesną, czy naruszyła cielesne, pobiła policjanta. Trudno sobie to, proszę Państwa, ale to jest jedyna możliwość oskarżenia tych ludzi, bo sądy tego nie są w stanie odrzucić. I powiem dlaczego. Ta policja działa tak, aby nastąpiło wówczas naruszenie tej cielesności policjanta. Wystarczy tylko wpaść na niego, nadepnąć na nogę, a nie da się w tym ścisku tego nie zrobić. Oni ustawiają się tak i tak blokują, by zawsze dwie, trzy osoby wpadły na nich i to już jest to zaatakowanie policjanta. Tak to jest traktowane. I tak oni to robią. Tak zostali do tego przygotowani i takie prawdopodobnie mają rozkazy. Oczywiście żaden Ciarka, żaden łysy pan z komendy stołecznej tego nie potwierdzi. Ale panowie policjanci, uważajcie, bo to się skończy prędzej czy później. Wiem, że większość z was płaci kredyty, ale te kredyty płacić będziecie jeszcze później, a wtedy pracy już nigdzie nie dostaniecie, bo zdaje się, że praca w tej chwili w polskiej policji, tu szczególnie w Warszawie, to już jest wstydem dla wielu ludzi i za to zapłacicie. Pan Ziobro straszy, że będzie ścigał tych, którzy publikują wizerunki policjanta. Na jakiej podstawie? Nie wiem, to straszy, bo to musi jakieś 200 tysięcy ludzi wsadzić. No i może dzisiaj całe TVN24, bo przecież ujawniło wizerunek policjanta Ciarki w jego mundurze z jego nazwiskiem, prawda? I proszę Państwa, to jest zastraszanie społeczeństwa. Oni chcą wywołać efekt mrożący i pewnie go wywołają, bo ludzie są jak ludzie. Nie, niestety nie znajdzie się ze 100 tysięcy ludzi czy z milion ludzi, którzy by to wszystko przewróciło. Ja o tym dobrze wiem, że się nie znajdzie. Ale ta władza dochodzi już do krańca, do szczytu po prostu. To jest niemożliwe. Zawsze znajdą się ludzie, którzy za małe pieniądze będą pabować drugich i tacy są. I to widać wyraźnie. Jeszcze raz powtarzam, uważajcie, bo to naruszenie godności, czy tam tej cielesnej, czy czegoś tam, jak oni to ładnie nazywają, policjanta, czyli pobicie, jest bardzo łatwo wywołać i policjanci tak prowadzą tę manifestację i tak działają, by na tych policjantów wpaść, nadepnąć i bardzo często doprowadzają do tego, że tłum zaczyna falować, jeden rząd naciska na drugi i siłą rzeczy uderza się w policjanta, czy potrąca się policjanta, a to już jest naruszenie godności cielesnej według tego prawa i oni to robią specjalnie. Także na wszelkich, proszę Państwa, manifestacjach uważajcie właśnie na to. To jak ktoś się na tym trochę zna, jak ktoś był w policji, czy jak ktoś to widział w ogóle, czy ktoś był na jakichś szkoleniach dotyczących właśnie walki w tłumie i różnych rzeczy opanowania tłumu, to to widzi.
Rzecz następna i powiem jeszcze raz, że antyterroryści szkoleni są do zupełnie innych zadań i do likwidacji przeciwnika. Puszczenie ich w tłum z pałkami metalowymi, zresztą teleskopowymi, jest zbrodnią. Za to powinien odpowiadać ten, kto ten rozkaz wydał. Oczywiście komendant główny wydał ten rozkaz, ale musiał go wydać, bo mu kazał Kamiński. Jeżeli nie potrafi się powiedzieć nie w tych sytuacjach, to powinno się odpowiadać. Po prostu odpowiadać. Trzeba być naprawdę mieć umysł mordercy, żeby puszczać ludzi, którzy są wyszkoleni, bo muszą być tak wyszkoleni do eliminacji przeciwnika, bo oni eliminują przeciwnika, w tłum, kiedy oni nie potrafią zareagować. Co więcej, oni na ogół walczą z ludźmi uzbrojonymi po zęby, ludźmi, którzy chcą zabijać, mówiąc wprost, terrorystami, z różnego rodzaju przestępcami uzbrojonymi po zęby. I na to są przygotowani. Ci ludzie nie sprawdzą się w tłumie, nie sprawdzą. Oni mogą ten tłum spacyfikować i rozpędzić, tam ich w siedmiu było, oni by sobie poradzili, tylko byłoby wiele trupów. I to, że oni się na to zgodzili, to też świadczy o nich, proszę Państwa. To też świadczy źle o nich, a przede wszystkim źle o tych, którzy wydali im rozkaz. Nie można, nie można, proszę Państwa. To ja wiem, że różna policja działa w tłumie i tajna, i to różne tajniaki, ale oni na ogół są nieuzbrojeni i raczej nie dążą do interwencji w tłumie, a raczej do wyprowadzenia kogoś z tłumu, czy przyuważenia, jak on opuszcza tłum i zwinięcia go. I wiem, że generał Rapacki broni tego środowiska, bo musi bronić, ale przecież myśli to samo i to było widać, jak się wił w telewizji, żeby nie powiedzieć tego, co ja mówię. Jest zbrodnią po prostu wysyłanie tych ludzi, których szkolenie kosztuje bardzo dużo i którzy są bronią samą w sobie i których się zdekonspirowało, ponieważ ktoś o mentalności karła chce po prostu zrobić karierę. Mówię to wprost i oficjalnie, bez względu na konsekwencje, jakie oni wyciągną wobec mnie, czy mojej rodziny, czy jakieś tam różne rzeczy, ekstradycje i tak dalej, bo to są tacy ludzie. To są ludzie o mentalności po prostu. Już nie będę mówił o jakiej mentalności, bo pojadę troszeczkę Gomułką. To się nazywa odruch bezwarunkowy. Tak, bo oni muszą być tak i ja ich będę bronił. No. Łukasz Ostrowski. A co to ma pytanie, czy jedenastka miała oddzielne wejście na Rakowieckie? Nie, były dwa wejścia od Rakowieckiej. Jedno było na Rakowieckiej, od Rakowieckiej, a drugie było od Boja. Jedenastka miała takie samo wejście jak każdy cały departament. Wchodziła się do departamentu pierwszego po prostu, więc nie rozumiem, o co panu chodzi. Ja mówię o czymś innym, a pan mi zadaje pytanie. Tak, jestem zbrodniarzem z jedenastki, o to panu chodzi. Tak, jestem zbrodniarzem i mam jeden wyrzut sumienia, wiecie, że popełniłem za mało zbrodni.
Bo gdybym popełnił za mało zbrodni, to ta banda palantów by teraz nie rządziła. Gdybym popełnił odpowiednią ilość zbrodni. Rozumie pan, panie Łukaszu? I tego się właśnie wstydzę, że za słabo pracowałem. No. Żeby ta banda palantów nie doszła do tego. Zadowolone, no. Piotrze, ale kobiety nie są wariatkami, które będą atakować. Ja wiem, Jolu, policjantów i grubosaferowiczów. Ja wiem, że nie są, tylko po prostu nie można tego. Ja po prostu pokazuję, co jest grane. No. Nie jedenastka. No. Panie Łukaszu, o co panu chodzi? Boże. Niech pan się odwali ode mnie. Proszę mi wybaczyć. Niech pan się ode mnie odwali. Tak, ma pan rację, jako esbecki zbrodniarz jestem straszny zbrodniarz i w ogóle mam krew na rękach i nawet na wszystkich 4 czy 10 rękach. Zadowolony pan? To niech pan mi da święty spokój. No, no właśnie. Idiotyczne prawo udostępniania danych policjantów wprowadzono we Francji, to nie wymysł PiS. Ja wiem, że tak, ale w dodatku PiS jeszcze chce o zakazie nagrywania interwencji policyjnych, co też jest moim zdaniem błędem, bo to będzie wszystkich dziennikarzy za mordę. Bez sensu. No. Troszeczkę bez sensu. Ale powtarzam jeszcze raz, to jeżeli się antyterrorystów daje w tłum, to trzeba się liczyć z tym, że oni nawet, proszę Państwa, oni walczą z ludźmi, którzy są, no powiedzmy szczerze, silni i również zdesperowani zdecydowanie jak oni. I oni ludźmi, którzy są zagrożeniem rzeczywistym. A tutaj tego zagrożenia nie było i to jest wina. I ci ludzie powinni za to odpowiedzieć i powinni siedzieć po prostu za to. I siedzieć również za zmarnowanie i spowodowanie dekonspiracji dość oddziału. Ja sobie nie wyobrażam takiej sytuacji w normalnych służbach po prostu. No. Przecież ja do pana nic pan nie tylko pytam, jaką książkę pan czytał, panie Łukaszu? Nie, nie było. Nie, po prostu trzeba znać Rakowiecką, można z Google'a zobaczyć. Są dwa wejścia. Myśmy byli w bloku D jako wywiad w ogóle i na drugim piętrze była jedenastka. No, nie, na pierwszym i na drugim, tak, była jedenastka. A na trzecim, na tym moim piętrze był jeszcze Wydział Trzeci, Wydział Szósty Departamentu Pierwszego. Nie wiem, kto takie legendy opowiada. Departament czwarty miał oddzielne wejście swoje i już. Ciekawe, czy ktoś poniesie konsekwencje. Nikt nie poniesie, panie Janie. Nikt nie poniesie. Ponoć, powtarzam, ponoć jest spory ruch wojska. Szykuje się coś grubszego, bo im puszczają nerwy nie mające i to wojsko, żeby tłumić protesta. Może również, proszę państwa, tu jest jeszcze jedna rzecz. Jeżeli tutaj ktoś mnie podsłuchuje i jakiś poseł jest, to niech zada pytanie, czy wszyscy ci policjanci są rzeczywiście policjantami, czy poprzebierano niektórych, bo ja w tym tłumie i sposób działania widzę nie tylko antyterrorystów, ale widzę również jednostki specjalne i trochę specjalsów w środku. Mniej więcej, więc oczywiście nikt tego nie powie. Akurat wpadli wtedy ci z Wydziału Drugiego BOA, no a to też jest specyficzny wydział, jak niektórzy mówią. No.
Strzelanie na wysokości twarzy też jest niby zabronione, a strzelają, nic się nie dzieje. No, nic się w ogóle nie dzieje właśnie. No. Ponoć, powtarzam, ponoć jest spory ruch wojska, szykuje się coś grubszego, bo ludziom... Aha, pan mówi, że tutaj ten. Nie wiem, wie pan, tak się składa, że proszę mnie nie pytać, panie Łukaszu, wszyscy się znają na służbach, byle dziennikarzyna, byle artysta zaczyna znać się na służbach, proszę państwa, lepiej ode mnie czy od niektórych moich kolegów. Powiedziałem, z pisarzy piszących w ogóle książki w tej chwili jest dwie osoby, które mają prawo pisać. To jest, mimo że jesteśmy po drugiej stronie i on mnie nienawidzi, to jest Włodek Siewierski i ja, bo myśmy szli od dołu. Od dołu, od wszystkiego, od najniższych stanowisk przez wszystkie szczeble po prostu. A ja pracowałem i w technice, i w wywiadzie, i w straży granicznej, mając wcześniej do czynienia z WOP-em, i przez chwilę w policji, i przez chwilę w różnych innych rzeczach, i głównie w kontrwywiadzie, także właśnie. No. Także pan słucha lepiej tych, a teraz co zobaczę jakiegoś Michalkiewicza czy innych wszystkimi swoimi, wszyscy się na tych służbach znają, każdy z nich werbował, prowadził operacje złożone kontrwywiadowcze. Sorki, ja jestem mocno zmęczony, dlatego tak mówię. Rzeczywiście zmęczony, więc a każdy z nich, żaden z nich nie ganiał z obserwacją, nie chodził, nie zakładał, nie chodził z techniką, nie chodził z różnych rzeczy, nie werbował, nie był na rozmowach, nie wie co to znaczy, nie ganiał z piętnastkami. No. I tylko ja i Włodek Siewierski w sumie. No dobrze, Włodek Siewierski i ja, bo reszta to tylko słyszała coś na ten temat. A ja no taką książkę czytałem faceta, który się chwalił, że był w służbach, ale w życiu nie był w tych służbach. Był przy służbach, no to był. Więc niech nie pieprzą głupot po prostu. Dobrze, proszę państwa. Czy można jeszcze bardziej, pani Katarzyna mnie pyta, zgnoić? Można. Mówiłem, pani była, pani Kasiu, na audycji, więc ja mówiłem, ta audycja będzie jutro, bo już dzisiaj nie dam rady. Będzie jutro na kanale Polski Ludzi Wolnych. Ta audycja dzisiejsza o szczepionkach, bo właśnie pokazałem pewien eksperyment, który odbył się dziś w Niemczech i nastąpił nagły start niesamowitej propagandy proszczepionkowej i w tym momencie widzę, że nikt nie rozumie, o czym ja mówię, bo można być zaliczonym zaraz do antyszczepionkowców, do których nie należę, bo ja nie chodzę ani po stronach antyszczepionkowców, ani tych. A ja jestem tylko przeciwny sposobowi tego zaszczepiania. I słowo wyszczepianie. Wyszczepia się bydło i nie można ludzi traktować jak bydło po prostu. I zmuszanie, bo to będzie dobrowolny przymus, bo z tego co wiemy, to już to na przykład linie lotnicze niezaszczepionych nie przewiozą, niektóre kraje niezaszczepionych nie w tego, do pracy nie będzie można pójść. Dzisiaj było to testowane w Niemczech w jednym przypadku.
Poza tym ja bym bardzo chciał, żeby rząd tam wyjaśnił wszystkie wątpliwości dotyczące firm, a tu są ogromne wątpliwości. Chciałbym się zapytać również, bo wydaje mi się, że Kościół też nie zwróci na to uwagi, taka była z księdzem Mazurkiewiczem dyskusja na ten temat, prawda? Że na temat tego, co jest, już kongres się tym zajął, prokuratura amerykańska w wypadku jednych z tych firm, no przypuszczam, że innych, są duże oskarżenia o nieetyczne postępowanie i nieetyczne produkowanie szczepionek, bo oni, proszę Państwa, czarterowali kobiety biedne bądź emigrantki, które zaszły w ciążę, po 2 miesiącach usuwali tą ciążę i z abortowanych płodów robią te szczepionki. To jest poza tym i to jest już ścigane w Stanach Zjednoczonych, już zabyła się afera na ten temat. Ciekaw jestem, co na to wszyscy miłośnicy życia i przeciwnicy życia powiedzą, bo tu chodzi o zupełnie co innego. W związku z czym proponuję, aby nam premier wytłumaczył, czy w tym katolickim, wierzącym rządzie, czy taki ojciec Rydzyk coś powie, czy jak dostanie milion dolarów, to coś powie na ten temat? Nie, proszę państwa, nie, bo jak mi powiedział pewien mój znajomy, jak byłem w Tel Awiwie, widziałem świadectwo koszerności w McDonaldzie, to powiedział mi mój znajomy Żyd, znajomy oficer Mossadu, powiedział mi, no słuchaj, co ty się dziwisz? Za 100 tysięcy dolarów to iść każda świnia jest koszerna. Po prostu, no, po prostu, więc warto by powiedzieć. Dobrowolny przymus, zgadza się, pani Bożeno. Ja to powiedziałem, bo to będzie na zasadzie paragrafu 22, który mówił, że żołnierz amerykański nie musi podpisywać lojalności wobec Armii Stanów Zjednoczonych, ale jeżeli nie podpisze, nie będzie wpuszczony do stołówki. To tak samo jest, proszę państwa, że do sklepu może państwo wejść po chleb do sklepu jakiejś sieciówki, która zażąda certyfikatu szczepienia, ale nie musi pani tam kupować chleba. Może pani kupić gdzie indziej, tylko że wokoło nie ma innego sklepu. Po prostu. No. Poza tym część tych firm ma cały czas postępowania karne o przekroczenie. Ja czytałem w radiu wszystko na temat tych firm ze stron nie antyszczepionkowców, nie jakichś płaskoziemców czy innych ufologów, bo z tego to ja się po prostu śmieję, nie jakiegoś jasnowidza, nie jakieś idiotyzmy, tylko ze stron prokuratury amerykańskiej, BBC, CNN-u, tych władz, jak się nazywają te władze lekarskie, władze farmaceutyczne, ta komisja leków amerykańskich dotyczącej tej firmy, gdzie oni dotąd, proszę państwa, płacą pieniądze i są tysiące ludzi, którzy ich pozwali, a oni tylko płacą, bo w Stanach Zjednoczonych można, żeby nie tego. No i to wszystko. I chciałbym o tym wiedzieć. Chciałbym wiedzieć o prawdzie, bo ja powiem szczerze, jak ja usłyszę coś takiego, no jest ryzyko, jest taka rzecz, nie inna. Rozumiecie Państwo.
I nie musicie, ale kto chce ryzykować, no to trudno, musi wiedzieć to, to i to. To ja pójdę i zaryzykuję. Natomiast jak ja słyszę, że mnie to ma zbawić, ja widzę z samych tych stron oficjalnych lekarskich, no to cóż, proszę Państwa, to wtedy mnie szlag trafia. No, co pan sądzi na Wojciecha, czy to będzie człowiek nowego? Panie Emilu, czy pan na głowę upadł? Na nowe, jakiego nowego lidera? Czego nowego lidera? Dajecie się wrobić w jakiś cyrk. Ja stworzyłem to pojęcie PLW, proszę poszukać, jest nawet strona PLW, które naczelnym hasłem jest chcę chcieć, nie chcę musieć, po prostu i już. No. Także widzicie Państwo, poza tym chce pan mieć lidera, który jest aktorem i który gra? Który gra po prostu? No, no. Więc widzi pan. No. Pytanie to żart, czy <laughs> nie, no dajcie spokój. No pan się zapytał, bo pan nie wie po prostu pewnie, co tutaj jest. No. Panie Emilu, no to jest po prostu, pan się zapytał, pan nie wie, ale proszę zobaczyć. No, nie rozmawiajmy teraz na ten temat. Liderów nie ma, nie będzie, trudno. Ja powiedziałem, potrzebuję jakieś 100 tysięcy do miliona ludzi z łomami i rozwalimy karuzelę. Po prostu. Dla żartu mówię, bo no. Dla żartu to mówię troszeczkę, bo trzeba stworzyć nacisk. Także z tymi szczepionkami tak jest. Zapraszam, to audycja będzie jutro już w radiu, to będziecie mogli, będzie na kanale naszym PLW na YouTube. Ja dam linka u siebie na profilu, więc będziecie mogli zobaczyć. I jeszcze raz, jeżeli będziecie, proszę Państwa, na tych protestach, uważajcie. Tam jest tak wszystko robione przez policję, żeby tych naruszeń cielesności, czy tych godności cielesnej policjanta było jak najwięcej. Oni tak to robią. Tu widać wyraźnie było w jednym momencie, jak policja spycha, tak żeby koniecznie trzeba było wpaść na policjantkę. I ktoś potrącił tą policjantkę i został od razu zwinięty. Tak to jest. Tak to się robi, proszę Państwa. No. Na Narodowym przekręty idą. Wojciech Olszański, Jack Kaleb. Panie Emilu, ja nie wiem, kto to jest. Ani Jack Caleb. Proszę pana, ja się zajmuję poważnymi rzeczami, a nie internetowymi bonzami czy bonzami YouTube'owymi. Proszę wybaczyć. Naprawdę poważnymi, no. A co pan sądzi? Także proszę mnie o to nie pytać. Ja nawet nie wiem, kto to jest. Powiem szczerze, że tego Wojciecha Olszańskiego raz widziałem, więc mnie to zupełnie jest wszystko jedno, a ten Jack Caleb to nawet nie wiem, kto to jest i to mnie jakoś nie interesuje po prostu. I to mnie jakoś nie interesuje, ja raczej słucham ludzi poważnych, proszę wybaczyć, no. No właśnie.
Także dajcie mi, także proszę mi dać spokój, proszę wybaczyć. Trudno, żebym znał wszystkich. Pełno jest takich różnych internetowych guru, uważających się za Bóg wie kogo. Ja sobie po prostu tylko gadam. Nie zależy mi na wyświetleniach, nie zależy mi na ilościach lajków. Nie mam z tego żadnych pieniędzy, bo tu żadnych reklam nie ma. I to mnie absolutnie nie interesuje. Mam radio, gram w radiu, gram świetną muzykę, mam szereg zespołów, teraz doszedł do mnie raz, dwa, trzy, mam zgody od Kultu, od Kazika, <laughs> od Lady Pank przecież, od wszystkich i od nowych zespołów również, od Żywiołaka, Wojtka Ciuraja, Wolfadu, to są naprawdę świetne zespoły, od Chaosu, od całego metalu, a nawet i rapu. I bardzo bym chciał, proszę Państwa, i to jest dla mnie ważne, a cała reszta, proszę Państwa, każdy może gadać różne rzeczy w internecie, niech sobie gada. Jak ja bym rządził, to ja bym był za tym, żeby każdy gadał. Jak kto chce, to niech sobie gada i co chce. Jego sprawa i nie będę nikogo blokował w tym momencie. Na tej zasadzie. Natomiast nie śledzę tego, nie mam czasu, piszę w tej chwili Choluba 2, chcę skończyć przed świętami i już. A jak pan skomentuje ministra zdrowia? Pan mówi, go nazywa ministrem zdrowia, ja go nazywam ministrem zagłady. W dodatku zastanawiam się, czy to nie jest jakaś sztuczna inteligencja, bo patrząc na ton mówienia, sposób mówienia pana ministra zagłady, proszę państwa, <laughs> to powiem, proszę, zaraz powiem też, się śmieję, to muszę powiedzieć, że to jest ten, jak to się mówi, ten lektora wgrał Iwona, czy jak to się nazywa, prawda? To taki ma taki głos. Natomiast co on mówi? On w ogóle mówi różne rzeczy. On mówi zupełnie co innego niż premier. Dzisiaj zapowiedział, że dzisiaj wszyscy mówią, że nie, bo on zapowiedział, że że każdy się mu podda, że jak SMS, dostanie ktoś SMS-a, to musi się poddać badaniu, czy temu testowi. Tylko nie powiedział również, że oni uważają wysłanie SMS-a za odebrany. Jeżeli ktoś się nie poda, to będzie ściągany na siłę. No właśnie. I że po pandemii nie znie. Ja w ogóle nie chcę tego ministra zdrowia. To nie jest minister zdrowia, tylko minister zagłady. Ja powiedziałem to w lutym i w marcu. Mówiłem wyraźnie, to jest zupełnie co innego i to jest, sprawa jest poważna, trzeba narodowi powiedzieć prawdę. Nie powiedzieli to już. No. Pan Kamil, w nawiązaniu do pytania pana Emila, co pan sądzi na temat powiązania między Kubusiem Puchatkiem a Tygryskiem? Uhuhu. Ale o jakim tygrysku pan mówi? Czy o tym tygrysku, który był publicznie w telewizji, tym wysokim, nazwanym też lekarzu z PSL-u? Nie wiem, jakie były z Kubusiem Puchatkiem a Tygryskiem. Jak były jakiekolwiek powiązania, to my z takich powiązań nie lubimy, bo jesteśmy przeciwko małżeństwom jednopłciowym, prawda? No nieważne, nie będę dalej mówił. Po prostu. No. Zapomniał pan, nie, ja już nie będę wspominał o nikogo po prostu. A nie, to państwo dyskutują. Także widzicie państwo.
Także widzicie Państwo, bądźmy po prostu, chodzi o to, że ja uważam, że to nie ma co, że oni się boją, że się wprowadzi w panikę, a ja uważam, że się doprowadzi do paniki, a ja uważam, że nie, uważam, że ludzie jak będą wiedzieć, to pójdą, że tylko we współpracy z społeczeństwem to wygramy, a nie zmuszamy. Tak to wygląda. No. Dobrze, proszę Państwa, dziękuję Państwu, dobranoc. Zapraszam do radia przede wszystkim na 20:30 jestem zawsze, może coś się zdarzy na Facebooku, a dzisiaj chciałem po prostu powiedzieć Państwu właśnie ostrzec, bo oglądam te wszystkie rzeczy, nie oceniam, kto ma rację i tak dalej. Poza tym powiem jedno, policjanci są również szkoleni, ja uczestniczyłem i przyglądałem się również na prośbę Komendy Głównej Policji, jak byłem, poprzez wywiad przyszła do mnie taka prośba, jak byłem w grupie łącznikowej w Londynie, żeby zobaczyć ich system szkolenia. I patrzyłem na ich system szkolenia i policjanci, którzy są w tłumie, którzy właśnie z tych jednostek odpowiednika naszego ZOMO czy prewencji, to proszę Państwa, są szkoleni również niereagowania na wyzwiska. Mają reagować dopiero wtedy, kiedy ktoś zacznie rzucać kamieniami albo wybijać szyby po prostu. I już. Panie Tomaszu, pan mnie pyta, czemu rząd teraz łagodzi, a zapowiada, że... A pan rozumie ten rząd? Bo jak słuchał pan konferencji premiera, zrozumiał pan, w jakiej strefie jesteśmy? Bo ja zupełnie nie zrozumiałem i stwierdziłem, że w tęczowej, bo jak się te wszystkie kolory pomiesza, żółty, czerwony, zielony, niebieski, to wychodzi strefa czerwona, prawda? Wychodzi strefa tęczowa, prawda? Okej, dobranoc państwu, trzymajcie się.